Dzień dobry.
To ja pierwsza mówię tu dzień dobry. Dzień dobry. Nie musisz już odpowiadać. W twoim C V stoi zapis o ukończeniu Akademii Sztuk Niepięknych. Co to ma znaczyć?
Dzień dobry. To stosunkowo nowa uczelnia, mogła Pani o niej nie słyszeć, nastawiona na kształcenie nowego pokolenia polskiej klasy kreatywnej, artystów maksymalnie współczesnych.
Czyli malarstwo abstrakcyjne.
Właściwie propaguje się już odchodzenie od malarstwa na rzecz bardziej nowoczesnych aktywności jak performance czy instalacja, ewentualnie wideo.
Mhm. Przecież performance'u sobie nad sofą w salonie nie powieszę. I to ma funkcjonować na jakimkolwiek rynku. Jakie są stawki za godzinę performance'u? Więcej niż piętnaście na rękę nie dam. Zresztą nie mamy w tej firmie stanowiska performera, a tym bardziej performerki.
Jakich jeszcze stanowisk nie ma?
Jest stanowisko malarza ściennego, ale nic awangardowego. Tutaj wymagamy minimalizmu, wszystko równo na biało, no i trzeba też położyć płytki w łazienkach pracowniczych.
Niestety mozaiką się nie zajmuję.
Czy ty w ogóle chcesz tu pracować? Jak się potrzebuje pieniędzy, to się weźmie każdą pracę. Wiesz, gdzie ja zaczynałam? W budce z goframi w Krynicy Morskiej. A spójrz, gdzie jestem teraz. To jest z mojej strony gest wsparcia, że w ogóle rozważam twoje zatrudnienie.
Może jednak znalazłoby się coś ym, bliżej moich kwalifikacji?
Zobaczymy. O, doskonale. Zwolniło się ostatnio stanowisko cofacza kultury. Poprzedni cofacz nie był lojalny. Okazało się, że po godzinach prowadził własną galerię i to sztuki współczesnej. Więc co z tego, że u nas cofał, jak prywatnie próbował działać na rzecz rozwoju. Zwolnienie dyscyplinarne.
Obawiam się, że również nie jestem najlepszą kandydatką na to stanowisko. Nie potrzebuje Pani na przykład regularnego abonamentu sztuki krytycznej dla kadry kierowniczej.
Raczej nie mamy takiej potrzeby. Krytykować to każdy potrafi. Jeszcze za to płacić? Chyba żartujesz. Zresztą na jakiej podstawie miałabym to wycenić? Jednej osobie się spodoba, innej nie.
Nie wiem, czy tu jeszcze chodzi o kategorię podobania i niepodobania. Mamy już zdobycze sztuki konceptualnej.
Nie interesuje nas tutaj promowanie mieszczańskiego indywidualizmu, tylko praktyczne rozwiązania. Przede wszystkim w dodatku ogólnodostępne. Ty myślisz, że pan Zbigniew, kierownik do spraw produkcji, nadaje się do artystycznych, filozoficznych dumań?
Uwięzienie w kieracie praca dom być może faktycznie nie sprzyja intelektualnej stymulacji, ale jeśli tylko nie uprawia samodyskwalifikacji w tej kwestii, to dlaczego nie?
No nic. Dziękuję. Nie oddzwonimy do ciebie. Ale może spróbuj sprzedawać swoje prace na Monte Cassino w Sopocie. Kupiłam tam kiedyś z mężem piękne pejzaże ze zachodzącym słońcem do jego gabinetu.
Z całą pewnością warto spróbować.
Mmm, pyszne żeberka.
Hmm. Wnosiuniu, może żeberko?
Mówiłam, że nie jem mięsa.
No ale co? Przecież nie same ziemniaki.
Z żebra powstałeś, w proch się obrócisz.
Z prochu, z prochu powstałeś.
W żebro się obrócisz?
Nie bluźnij. A jak było na rozmowie o pracę?
Nijak właściwie.
Czyli co?
Dwie odmienne wizje na temat przydatności usług artystycznych oferowanych przez moją osobę.
No bo ty się sprzedać nie umiesz. Za wrażliwa jesteś.
Nie wytworzę sztucznie potrzeb, których nie ma.
A powinnaś. Zresztą to jest powszechna strategia komercyjna. Nie wiedzą, co tracą.
I dlatego im nie szkoda. Na razie jeszcze mam to stypendium z zeszłego roku, jest okej.
Hm, cały czas za te państwowe pieniądze. No. Bierzesz pieniądze od ludzi, którzy nawet nie wiedzą, czy chcieliby ci je dać. Gorzej niż bezrobotni. Co do nich mamy przynajmniej określony stosunek.
Ja daję wiele od siebie. Za pracę należne jest wynagrodzenie.
Znów pieniądz przeszedł ci koło nosa. <laughs> Jednak był to pieniądz, na który i tak jeszcze nie zasłużyłaś, więc nie tak wielka strata. Ale musisz się jakoś utrzymać. Z pracy własnych rąk, nie naszych.
Znowuż ta nadnaturalna potrzeba udowadniania wszystkim własnej niezależności. Na dodatek iluzorycznej. Jednak finansowe zależności nie znikają, zmieniają tylko swoją formę. A formę trzeba trzymać, lepszą lub gorszą, zamkniętą lub otwartą.
Co ma Hansen do tego?
<laughs> Akurat teraz nic nie ma do tego, choć doceniam ten wysiłek, ten niemal szczyt twojego laickiego pojęcia, by skojarzyć te dwa hasła. W przypadkowym momencie i kompletnie poza kontekstem, ale zawsze. Czy to moje osiągnięcie, że zapamiętałaś, kim był Oskar Hansen?
Potrzebne mi to było do krzyżówki ostatnio, dlatego zapamiętałam.
W dobie internetu krzyżówki to już żadna sztuka.
Sztuka żadna. Oto interesująca kategoria, prawdziwie egalitarna. W końcu zaprzeczenie to także forma relacji, co w rozkoszny sposób rozszerza możliwości zostania twórcą, najczęściej nawet nieświadomie, co jest tym bardziej ciekawe, że można tą rolę przyjmować, nawet będąc generalnie przeciwnym działaniom artystycznym. Twórca sztuki żadnej to jak kot Schrödingera skupia w jednym momencie dwa teoretycznie przeciwstawne stany, poddając w dyskusji naturę bycia kimś lub czymś i nie bycia nim lub tym.
Co?
Ja w ogóle to do dziś się zastanawiam. Po kim ty to taka artystka? <laughs> Po mnie na pewno nie.
Mój kuzyn Zygmunt z Krakowa.
Edmund.
Nie, czekaj. Edward? Tadeusz.
Juda? Patron spraw trudnych. To by pasowało jak ulał.
Po nikim na szczęście.
I po wszystkich jednocześnie. Jako wyrodne dziecko grona niezacnego twórców żadnych, na przekór temu postanowiłam jednak zostać twórczynią sztuki prawdziwej, sztuki rzeczywistej, sztuki aktualnej. Wyjątek potwierdzający regułę, choć zawsze uważałam, że to głupie powiedzonko. Pląs języka nie w tę stronę, kiedy czyścił zęby po obiedzie, ale omsknął się, mlaskając i akurat wyszło coś takiego.
Taka ładna dziewczyna, taka niekulturalna i, i niepracowita.
Utuczona w sosie komfortu finansowego, dostatniego domu rodzinnego, w którym moim udziałem nigdy nie były finansowe troski.
Od samego początku rozleniwiona.
Lecz dzięki temu zdolna ustawić soczewkę własnej optyki na nieco inne kategorie. Inne sprawy obciążyć akcentem ważności subiektywnej.
Ale musisz się jakoś utrzymać.
Nie uważam, żeby to powinien być powód do obaw.
Czyli nie martwisz się o to?
Dokładnie, wręcz przeciwnie. Posiadam płynący z głębi trzewi umysłu opór przed stawianiem działalności zarobkowych w centrum swoich osobistych dążeń. To widać wyraźnie w wyborze kierunku studiów, nastawionym na zgłębianie osobistych fascynacji wizualnych. Wybór całkiem niemotywowany wysokością zarobków. Co za płaski mieszczański materializm, ta odruchowa nerwowość wokół finansowa.
Nie tym tonem do matki.
Ach, ależ to wcale nie płytki nowy hedonizm, dziadku najsłodszy. To pierworodne dziecko promowania tendencji świeckich duchowości, wypływających przede wszystkim ze współczesnej indywidualizacji.
Komu kawy?
Zrób mi kawy.
Ja poproszę.
Nie dziękuję bardzo.
Nawet kawy nie wypiję. Anoreksję może ty masz.
Tak, yy, jak córka ciotki Bożeny.
O matko jedyna, nawet nie wiedziałam.
Instytucja rodziny w pełni sił, w pełni chwały nie odpuszcza.